Dzień dobry, Grażyna Bojarska-Dreher. Witam Państwa w kolejnym odcinku Planety bez Polityki. A dzisiaj zabieramy Państwa w podróż, tak? W podróż po meandrach biznesu. Naszym gościem jest pan prezydent Pracodawców Pomorza, pan Zbigniew Canowiecki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę pana, jak wygląda kondycja pomorskich firm, biorąc pod uwagę czas popandemiczny, trudny, wiadomo dla nas wszystkich, wojny w Ukrainie, a więc jak jest obecnie?
W sumie kondycja jest naszych firm dość dobra. Myślę, że podobna jak wszystkich firm w naszym kraju. Widzimy, że P K B jest na bardzo dobrym poziomie, jest w granicach trzy przecinek cztery procent. To jest wynik jeden z najlepszych w Unii Europejskiej, co świadczy o tym, że gospodarka się rozwija i gospodarka rośnie. I tak jest w całym kraju i tak jest u nas. Oczywiście martwią nas pewne symptomy wynikające z tego, że ten rozwój i to P K B napędza głównie konsumpcja prywatna. Gorzej jest już z produkcją przemysłową i produkcją budowlaną. I to się obserwuje w całym kraju i tak samo taka jest moja obserwacja, jeśli chodzi o nasz rynek. Ale nasze firmy bardzo dobrze poradziły sobie zarówno i z pandemią, i tymi wszystkimi problemami wynikającymi z wojny w Ukrainie, czyli przerwanie różnego rodzaju możliwości kontaktów gospodarczych czy łańcuchów dostaw i tak dalej, i tak dalej. Mamy to wszystko za sobą. Nasi przedsiębiorcy poukładali sobie swoje biznesy na nowo, znaleźli rynki zbytu dla swoich firm. Także generalnie można powiedzieć, że kondycja wielu branż jest dość dobra.
Wspomniał Pan o naszych firmach, czyli o firmach należących do Pracodawców Pomorza. Czy mógłby Pan przypomnieć widzom, czym generalnie się Państwa organizacja zajmuje, w jaki sposób pomaga tym pracodawcom?
My generalnie zawsze, jak mówimy o gospodarce, mówimy o wszystkich firmach. Nie wyróżniamy, czy to są firmy do nas należące, czy do nas nienależące. Staramy się działać na rzecz rozwoju naszego regionu, na rzecz rozwoju gospodarki. Tak samo wszelkiego rodzaju konkursach czy nagrodach, które przyznajemy, to w naszych regulaminach jest zapisane, że aplikacje o nagrodę gospodarczą mogą składać wszystkie przedsiębiorstwa i wszystkie spółki, nawet nie należące do naszej organizacji. Nasza organizacja jest oczywiście organizacją dominującą, organizacją regionalną, która jest z tych organizacji regionalnych, które powstały na bazie ustawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o związkach pracodawców, jest największą, ponieważ mamy blisko tysiąc firm i do nas należą wszystkie praktycznie największe firmy, zarówno państwowe, prywatne, w różnych formach własności. Tego też nie wyróżniamy, jak kto się zorganizował i na jakich zasadach funkcjonuje. Także należą do nas i porty, i stocznie, i duże firmy typu Ziaja, L P P, czy wszelkiego rodzaju firmy usługowe, czy branży tutaj, które są branżami dominującymi na wybrzeżu.
No i właśnie o to chciałam pana prezydenta zapytać. Proszę powiedzieć, jakie branże mają się obecnie najlepiej?
Ja bym tak szczegółowo nie wyróżniał żadnej. Yy, oczywiście yy, każda branża ma swoje problemy, ale powiem tak. Na przykład branża stoczniowa. Yy, mamy fantastyczne stocznie. Wbrew temu, co się ogólnie mówi o upadku przemysłu stoczniowego, to jest całkowita nieprawda. Fantastycznie działa na przykład wysokospecjalistyczna stocznia Crist, całkowicie prywatna stocznia, która powstała po roku dziewięćdziesiątym, już funkcjonuje trzydzieści lat, ma pełen portfel na kilka lat do przodu, wykonuje i realizuje najnowocześniejsze statki specjalistyczne dla armatorów całego świata, ale oczywiście ubolewa, że nie może realizować statków czy konstrukcji morskich na potrzeby polskich inwestorów, bo to jest trochę dziwne, ale konsorcja z udziałem polskich firm, które realizują morskie farmy wiatrowe, nie zamówiły statków offshore'owych do budowy i serwisowania morskich farm wiatrowych w naszych polskich stoczniach, tylko wydzierżawiły statki yy, na przykład na Dalekim Wschodzie czy yy, u innych armatorów, a nie skorzystały z tych ofert polskich stoczni.
Przepraszam bardzo, proszę mi powiedzieć, z czego to wynika?
A to trzeba spytać właśnie i o to się ciągle nasza organizacja dopytuje, domaga się odpowiedzi i domaga się wyjaśnienia od strony zarówno inwestorów, jak i takie pytania kierujemy pod adresem poszczególnych resortów odpowiedzialnych za te działania i muszę powiedzieć, że do tej pory żadnej satysfakcjonującej odpowiedzi nie otrzymaliśmy. A mówię, stocznie są bardzo dobre, no stocznia remontowa na przykład, czy grupa wręcz stoczni remontowa holding. Mamy te stocznie Nautę czy stocznię wojenną. Ten przemysł bardzo dobrze się rozwija. Mamy wiele mniejszych stoczni typu Stocznia Konrada, nie mówiąc o stoczniach budujących katamarany i jachty, ponieważ jesteśmy obecnie największym na świecie dostawcą tego typu jednostek. To można powiedzieć tak, <clears throat> branża dobrze się rozwija, ale czy jest zadowolona? Nie do końca. I tak możemy każdą kolejną branżę omawiać. Ważne, że się rozwijamy, a nasza organizacja stawia sobie za cel przede wszystkim uczestniczyć we wszelkiego rodzaju projektach prorozwojowych, we wszelkiego rodzaju działaniach, które prowadzą do rozwoju przedsiębiorczości, do tworzenia nowych firm, do wzmacniania ty, tych firm. Bardzo dobrze współpracuje z nami marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk i jego urząd marszałkowski. Muszę powiedzieć, że wkładają wiele sił, wysiłku i różnych inicjatyw, żeby nasze środowisko gospodarcze miało warunki rozwoju. Dlatego tak bardzo negatywnie nasze środowisko odebrało działania Opozycji obecnej, która podniosła kilkanaście spraw w branży turystycznej, jakichś powiedzmy niedociągnięć wymagających wyjaśnienia działań, próbując jakby trochę obniżyć rangę związaną z działaniami rządu na rzecz wzmacniania gospodarki środkami pochodzącymi z Krajowego Planu Odbudowy. A środki z K P O nie tylko pomagają tysiącom firm, ale również powodują podjęcie setek, jeżeli nie tysięcy, różnego rodzaju inwestycji napędzających rozwój gospodarczy. Dlatego raczej powinniśmy chuchać i dmuchać na K P O, a nie z tego powodu, że gdzieś kupiono dwie łódki, które nazwano jachtami, próbować ośmieszyć tą inicjatywę. My jako środowisko gospodarcze czeka-, czekamy na te pieniądze, te pieniądze już pracują i muszę powiedzieć, że wiele firm w branży turystycznej dzięki K P O dostało drugie życie.
Jasne. Panie prezydencie, mój program się nazywa Planeta bez polityki i bardzo chętnie bym chciała z panem o tej polityce porozmawiać, bo to jest dla wszystkich gorący i interesujący temat, ale niestety nie tu i nie teraz.
To wracamy do gospodarki.
Wracamy do gospodarki, ale żeby nie było tak kolorowo, to zapytam pana, na co narzekają przedsiębiorcy trójmiejscy najbardziej?
Jakby się tak głębiej zastanowić, to w zasadzie jeśli chodzi o działania w samym regionie, współpraca z władzami samorządowymi, czy tworzenie tego klimatu rozwoju, czy wspierania nas, to w zasadzie zastrzeżeń większych nie ma. Jeżeli są właśnie zastrzeżenia, to co do klimatu ogólnokrajowego, politycznego, a o tym postanowiliśmy w tej rozmowie nie rozmawiać.
Koszty pracy? Nie roz... Nie... Mhm. A to może zapytam pana inaczej. Czego e, brakuje Pomorzu, jeśli chcielibyśmy być najdynamiczniejszym regionem?
Ja powiem tak, albo opowiem taką e, historię. Jak były wybory do Europarlamentu, e, spotkał mnie Janusz Lewandowski i powiedział tak. Zajmujesz się od tylu lat inicjatywami gospodarczymi. <clears throat> Powiedz mi, czy wymień pięć, siedem najważniejszych wyzwań rozwojowych dla Pomorza.
Ja tak chciałem na szybko wymienić, ale przychodziły mi no, pomysły i to nie jeden, nie dwa, a dziesiątki. W związku z tym ja mu powiedziałem, słuchaj, ja się zastanowię, oddzwonię za parę godzin. Poszedłem do domu, wziąłem y, strategię rozwoju województwa pomorskiego, taka książeczka. Każdy rozdział kończył się od kilkunastu do kilkudziesięciu postulatów. I pomyślałem sobie, Boże, jak człowiek z Pomorza y, może wymienić pięć najważniejszych zadań rozwojowych dla regionu, jeżeli ja, który się zajmuję tym na co dzień, mam tą strategię w ręku, tego nie potrafię zrobić. W związku z tym e, poszedłem do rektora Politechniki i wspólnie zorganizowaliśmy dwie debaty, na których postanowiliśmy e, wyłonić takie najważniejsze wyzwania rozwojowe dla naszego regionu. Było chyba z piętnastu ekspertów, którzy mówili od sasa od lasa o wszystkim, co może pomóc w rozwoju gospodarki. Zebraliśmy się w gronie tak zwanego Złotego Trójkąta, czyli w sali Senatu byli przedstawiciele gospodarki, władzy i nauki. I powstał w wyniku tych debat, powstała taka książeczka. Siedem kluczowych wyzwań rozwojowych Pomorza. Cztery gospodarcze i trzy pozagospodarcze. I powiem tak. Pierwszy to jest energetyka. Hub zielonej energii. Pomorze, które staje się zagłębiem zielonej energetyki, zeroemisyjnej, energii, która będzie zasilała za kilkanaście lat czterdzieści procent polskiej gospodarki. To tutaj powstają olbrzymie farmy na Morzu Bałtyckim, które będą produkowały olbrzymie ilości zielonej energii. To tutaj powstaje elektrownia jądrowa, to tutaj są farmy fotowoltaiczne czy energia elektryczna, która powstaje w elektrowniach wodnych. Mając...
Przepraszam pana, przerwę na sekundkę. Przypomniała mi się jedna rzecz. Gdzieś widziałam taki fantastyczny pomysł, żeby parkingi samochodowe przykrywać panelami fotowoltaicznymi.
Tak, ja już widziałem Takie zrealizowane projekty. Panele nawet w niewielkich ilościach w gospodarstwach domowych, czy właśnie na jakichś tam parkingach, czy w małych gospodarstwach rolnych. Jeżeli to jest połączone w sieć, to można uniknąć wszelkiego rodzaju zagrożeń wynikających z wyłączeń zasilania prądem całej gospodarki czy całego państwa. Dzięki takiemu połączeniu tych małych dostawców energii elektrycznych Wielka Brytania uniknęła blackoutu, a na przykład nie poradziła sobie z tym Hiszpania. Dlatego też myślę, że oprócz tej zielonej energetyki, która tutaj się rodzi, która będzie tanią energią, i jeżeli mamy tanią energię, to w tym miejscu, gdzie ona jest wytwarzana, żeby nie było kosztów przesyłu, tworzą się również firmy zużywające duże ilości energii elektrycznej. A dzisiaj nowe technologie zużywają bardzo dużo energii. Dlatego postawiliśmy również, oprócz rozwoju tej zielonej energetyki, na rozwój nowych technologii, bo centra przetwarzania danych, cały przemysł jest centra, centrów przetwarzania danych, które potrzebują olbrzymie ilości zielonej, czystej, taniej energii. Rozwój technologii kwantowych, komputera kwantowego, wszelkiego rodzaju tych technologii, które będą potrzebowały tą energię elektryczną. W związku z tym ta perspektywa dla nas, dla regionu jest naprawdę fantastyczna. <clears throat> I myśmy to wyartykułowali i powiedzieli, trzeba <clears throat> jak najbardziej wykorzystywać te wszystkie technologie <clears throat> i współpracę międzynarodową. Dlatego też uczestniczymy w tych pracach związanych z prezydencją Polski w Radzie Państw Morza Bałtyckiego i ta prezydencja rozpoczęła się pierwszego lipca. <clears throat> I chcielibyśmy, aby w ramach państw bałtyckich, które wytwarzają jedną trzecią P K B Unii Europejskiej, <clears throat> żeby zainicjować taką, <clears throat> przepraszam, taką współpracę w zakresie zielonej energii, w zakresie nowych technologii, w zakresie współpracy na rzecz wydobycia i utylizacji broni chemicznej zalegającej na dnie morskim, czyli wszelkiego rodzaju tego typu działań, które umożliwią również, że Pomorze nabierze jeszcze większego rozpędu gospodarczego.
Przepraszam, przerwę panu, bo poruszył pan bardzo ciekawy temat, o którym się dość dawno nie mówiło, a który jest niesamowicie niebezpieczny, tak?
Oczywiście
Bo, bo bardzo dużo broni zalega na dnie Zatoki Gdańskiej czy Bałtyku. Czy są już jakieś realne perspektywy na wydobycie tego?
uczestniczyłem parę dni temu w takiemu, w takim spotkaniu konsultacyjnym, które zorganizował marszałek Struk w Urzędzie Marszałkowskim, gdzie zastanawialiśmy się, jak takie ważne tematy, między innymi ten, o którym pani wspomniała, jak można w sposób realny rozpocząć wdrażanie wspólnie z innymi krajami bałtyckimi. I znając historię zalegania i prób wydobycia i zutylizowania tej broni chemicznej, wiedząc, że na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat podjęto dziesiątki różnego rodzaju rezolucji, uchwał, apeli, żeby to zrobić. Ostatnio też uczestniczyłem w posiedzeniu komisji senackich, które też przyjęły rezolucję, żeby się tym problemem zająć. Odbył się konwent gospodarczy uczelni Fahrenheita na Pomorzu. Również został przyjęty apel. Ja zaproponowałem na tym spotkaniu konsultacyjnym, aby skończyć z podejmowaniem tylko rezolucji i apeli, ale do każdego działania musi być podmiot operacyjny, który realnie się tą problematyką zajmie. Bo co z tego, że Unia Europejska również podjęła w tym względzie odpowiednią rezolucję i ma przygotowane nawet środki finansowe. Ale kto ma o te środki wystąpić? Polska, Norwegia, Szwecja, no nie bardzo wiadomo kto.
W związku z tym zaproponowałem, żeby utworzyć tutaj w Gdańsku y, taką międzynarodową, bałtycką instytucję do spraw czystości wód Morza Bałtyckiego. Jeżeli te kraje, wszystkie bałtyckie, w ramach Rady Państw Morza Bałtyckiego dogadałyby się i powiedziały: zgoda, tworzymy taką instytucję, każde z państw ma jakiś tam wkład finansowy, to jest wtedy instytucja, która w imieniu tych krajów bałtyckich może występować do Unii Europejskiej o, przy, o przyznanie określonych funduszy na realizację tego programu. To ta instytucja może zlecić budowę odpowiednich platform wydobywczych, inicjować prace naukowe. My na Pomorzu mamy takie opracowania. Zajmują się tym i Politechnika Gdańska, i Uniwersytet Gdański, i, i Uniwersytet Morski. Wszyscy mają dziesiątki różnego opracowań. Stocznia Crist ma całą koncepcję opracowaną budowy takiej platformy do wydobywania i jednocześnie utylizacji tej broni chemicznej.
No właśnie, wszyscy mają, wszyscy mają, wszyscy wiedzą i obyśmy byli złymi prorokami, żeby nie wyszło, że Polak mądry po szkodzie, tak?
Tylko ktoś musi zlecić im budowę. Przy, przy... Tak jest.
Mnie już chyba z dziesięć lat temu szef świętej pamięci klubu płetwonurków Rekin, który zresztą jako chyba jedyna ekspedycja był na Gustloffie, to inny temat, tak, na cmentarzysku, ale już wtedy mi mówił, jak bardzo groźna jest ta sytuacja tej korodującej broni, ale
No więc... Mhm. Niestety zgadzam się z panią całkowicie. Są już pewne symptomy rozszczelniania się e, tych pojemników z bronią chemiczną. Jeżeli mówię, tutaj jako Pomorze nie wystąpimy z inicjatywą, a to też będzie e, i dla naszych uczelni spore doświadczenie, dla naszych firm, które się tym zajmują, dla stoczni, które będą produkować tego. W związku z tym jest to kolejny temat rozwojowy, który powinniśmy podjąć. Ale muszę jednak uzupełnić, że w tych wyzwaniach rozwojowych co do współpracy państw Morza Bałtyckiego w zakresie zielonej energii e, potrzebujemy też podmiotu, który będzie prowadził wszystkie tematy związane z rozwojem energetyki odnawialnej, z cyfryzacją, z automatyzacją, bo pamiętajmy, że energetyka odnawialna cechuje się tym, że ona jest okresowa. Raz wieje wiatr, raz nie wieje, raz świeci słońce, raz ono nie świeci.
Raz przepisy są bardziej korzystne, raz mniej.
Ona... To...
Panie prezydencie, zaprosiliśmy widzów w podróż, więc dajmy im troszeczkę odpocząć.
No dobrze.
<laughs> Po tych trudnych tematach chciałabym zapytać pana e, może o taką rzecz. Kim jest Zbigniew Canowiecki bez tego biura, bez garnituru? Panie doktorze.
<laughs> Nie wiem, jak powiedzieć. Jestem człowiekiem, który przede wszystkim jest ciągle zajęty od rana do wieczora. Pasjonują mnie sprawy społeczne, pasjonuje mnie działanie na rzecz rozwoju naszego regionu, na rzecz Pomorza, który uważam za miejsce swoje na ziemi. Kocham Pomorze, kocham Gdańsk, kocham Sopot. Bardzo chciałbym, żeby u nas było najpiękniej, najlepiej, najcudowniej. W związku z tym angażuję się we wszystko, co uważam, że może przyczynić się do chwały naszego pięknego regionu i naszego miasta. Dlatego zaangażowałem się na przykład w budowę Opery Bałtyckiej. Założyliśmy z Januszem Rachoniem pierwszy społeczny komitet budowy opery piętnaście lat temu. Udało nam się doprowadzić obecnie do podjęcia już decyzji co do miejsca, co do lokalizacji. Udało nam się stworzyć przede wszystkim atmosferę takiej akceptacji społecznej i politycznej tego pomysłu. Bo jak piętnaście lat temu zaczynałem, to zarówno ludzie pukali się w głowę, bo mówili, mamy tyle innych ważnych potrzeb, a będziemy tam operę budować. Opera jest symbolem, jest znakiem dla każdego miasta, jak miasto, jak ludzie tego regionu podchodzą do wysokiej kultury. Są to obiekty o wspaniałej architekturze. Dlatego też wydaje mi się, że Gdańsk Trochę zapomniał w pewnym momencie o takiej potrzebie, żeby wyprowadzić Operę Bałtycką z obiektu, który był budowany jako ujeżdżalnia koni. I jest to pewien wstyd dla tak pięknego, tysiącletniego miasta, żeby obiekt operowy tak wyglądał. W związku z tym angażuję się w tego typu przedsięwzięcia, które uważam no, niosą chwałę.
Panie prezydencie. Mhm.
Tak jak z profesorem Jerzym Limonem zaangażowałem się w budowę teatru szekspirowskiego. Na szczęście stoi, jest, jesteśmy z niego dumni i jest miejscem wysokiej europejskiej kultury.
Czyli jak Państwo widzą, a ja przeczytałam takie ładne zdanie o Panu, e, e, mężczyzna, biznesmen, twardy jak stal z Centrostalu, ale jednocześnie elastyczny jak fale Bałtyku.
<laughs>
<laughs> Zbigniew Canowiecki, panie prezydencie, bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Tak, tak. Dziękuję również. Dziękuję bardzo.